Guten Tag, mein Freund. W kolejnym odcinku zagrajmy w Blitzkrieg. Ruskie misje, raczej Boże, szwabskie misje, pardon, nadal się mylę. I co, w dzisiejszym odcinku zdobędziemy sobie lekki czołg P Z trzy Ausf J. Przeczytajmy sobie o nim. Zmodernizowana wersja czołgu P Z trzy ze wzmocnionym pancerzem i udoskonalonym uzbrojeniem. Nowa armata jest skuteczniejsza w walce z celami opancerzy-, opancerzonymi, ale gorsze karabiny maszynowe zmniejszają skuteczność w starciach z piechotą. Może stawiać czoło każdemu czołgowi lekkiemu i średniemu. Uzbrojenie podstawowe pięćdziesiąt milimetrów, uzbrojenie dodatkowe dwa razy karabinki po siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa milimetra, ciężar dwadzieścia jeden przecinek pół tony, prędkość maksymalna czterdzieści kilometrów na godzinę, moc silnika trzysta kilometrów, załoga pięć, pancerz minima, minimum dziesięć, maksimum osiemdziesiąt jeden. A to, co wyczytałem na Wikipedii, e, stworzono dwa typy tego, tych czołgów. Na początku, e, były to czołgi z krótkolufową armatą pięćdziesiąt milimetrów K W K trzydzieści osiem L na czterdzieści dwa i na samym początku, y, tych czołgów z tą właśnie krótkolufową armatą zbudowano tysiąc pięćset czterdzieści dziewięć egzemplarzy i gdy ruszono na Związek Radziecki, okazało się, że ta krótkolufowa armata jest za słaba na zbyt mocno opancerzone czołgi T trzydzieści cztery K W jeden, więc zmieniono na długolufową armatę, to co właśnie mamy teraz w, w grze, w grze, tutaj, ten czołg co ten jest tutaj, to ten będzie miał tą lufę. To jest, y, właśnie ta pięćdziesiąt milimetrów K W K trzydzieści dziewięć L, y, na sześćdziesiąt. To jest właśnie to. I tych czołgów z, y, długolufową armatą wybu-, zbudowano do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku tysiąc sześćdziesiąt siedem sztuk. A od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku zaczęto montować z przodu górne, górny, z przodu górnej części kadłuba dodatkowy pancerz typu applique grubości dwadzieścia milimetrów, bo na samym początku tego applique, tego dodatkowego pancerza nie było. No, no i tyle tych ciekawych rzeczy. Więc co, przeczytajmy sobie warunki tej naszej misji. Misja: zabezpiecz wieś i zlikwi-, zlikwiduj obóz wroga. Typ losowy, poziom trudności misji niski, premia lekki czołg P Z trzy Ausf J. Opis misji. Zabezpiecz wieś. Według naszego wywiadu jest słabo strzeżona. Tuż obok wsi jest obóz, w którym widziano dużą grupę pojazdów pancernych, która może zostać wezwana, by wesprzeć oddziały wroga stacjonujące we wsi. Zaleca się, żebyś unikał bezpośredniej konfrontacji z grupą pancerną na ulicach wioski. Obóz polowy należy do systemu lokalnych umocnień, ale wygląda na to, że wróg nie zdążył się jeszcze okopać. Należy uderzyć jak najszybciej i zająć magazyn wroga, co utrudni mu operowanie w tym rejonie. No dobra.
Co mówię na samym początku, to już nie są lasy. To są pustynie. Tak, fajne są misje na pustyniach, bardzo mi się podobają. Zdobądź wioskę. Zabezpiecz wieś według naszego wywiadu jest słabo strzeżona. Tuż obok wsi jest obóz, w którym widziano dużą grupę pojazdów pancernych, która może zostać wezwana, by wesprzeć oddziały wroga stacjonujące we wsi. Obóz polowy należy do systemu lokalnych umocnień, ale wygląda na to, że wróg nie zdążył jeszcze okopać. Należy uderzyć jak najszybciej. Zajmij magazyn wroga, zneutralizuj stanowisko ogniowe artylerii i zlikwiduj wszystkich nieprzyjacielskich żołnierzy piechoty z sąsiadujących zabudowań. Ale tutaj jeszcze się cofnę do pierwszego punktu. Według naszego wywiadu jest słabo strzeżona. Tuż obok wsi jest obóz, w którym widziano dużą grupę. Aha, czyli ten obóz, co jest tutaj na środku. Więc dobrze, widzimy się w bitwie. Oh yeah, afrykańskie ka-, kamo. Dobra, zapisujemy grę. Patrzę tutaj na czołgi. Mamy A W S E. A, bardzo podobne, dobra. Dobra, dobra, to mi się bardzo podoba. Tu jest A W S E. Dobra, pyk, pyk, pyk.
Befehle?
Wypadałoby to tak
Bestätigt.
zrobić tutaj.
Ihre Befehle.
Aha, dobra, tak czy siak.
Unterwegs.
Zauważono samolot nieprzyjaciela. O, no, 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 no. Tak nie wolno. Zaraz to wszystko zrobimy. Leci na zwiat. Więc myśliwce, tylko w którą stronę? Dobra. Niech lecą te nasze myśliwce. Zaraz zobaczymy, jak nasze myśliwce fajnie wyglądają. Tu są. O, szybko ich rozwaliliśmy, więc dobra. Gites majonez.
Befehle?
Ja tu coś czuję.
Sofort.
Jeżeli zacznę atakować, to mi zniszczą to, ale do...
Befehle?
zniszczą te dwie.
Batterie bereit.
Czyli będą tu atakować, dobra. Yy, mamy snajpera, więc why not go nie wykorzystać w końcu.
Ruhe. Scharfschütze bereit.
Jak my go już dawno nie wykorzystywaliśmy. Tu już coś jeździ. Więc zobaczmy, zobaczmy, cóż tutaj będzie się działo. Przypomina mi się El Haluf z Wota. Już coś tutaj... Stop, stop!
Wie Sie wünschen.
Stop, stop!
Co to jest? Crusader? A, bo to są Brytorce, ale fajnie wyglądają, naprawdę, bardzo mi się to podoba. Tu jest następny czołg, nie wiem, co to jest za czołg. Czy to jest niszczyciel? Proszę mi tutaj powiedzieć. To jest Crusader M K... M K coś tam. Dobra. Ty zaatakuj to, a ty zaatakuj to. Wykryto nieprzyjacielską artylerię. Powiem wam, że jest niedobrze. Gincie trochę. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Już to coś tam mnie widzę, ostro cisną, tylko nie wiem, w którą to stronę bardziej, tak? Zobaczmy, zobaczmy, gdzie oni to jeszcze nas tam biją. Bo tutaj na razie widzę, że są ten... Yy... Tego pancerzeni. O, shit, shit, shit. O, fuck, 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 tutaj. Giń. Dobra, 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 dobra. Dobra, pięknie. Wypadałoby teraz to rozwalić. Jak najszybciej. Fuck. Z- zniszczyli mi czołga. No niedobrze. Tyle mogę powiedzieć. Jezu, Jezu, zniszczyciel to jak z- zasunął, to naprawdę. Pięknie. Teraz to wysta- wypadałoby rozwalić. Coś tu jedzie cały czas. Coś tutaj jedzie na pomoc pewnie. Coś tak przeczuwam. Jest, kolejny. Niszczy, niszczycie, niszczycie, niszczcie. O, bardzo pięknie. Musicie przejąć tą wioskę. Ale fajnie, fajnie. O, tutaj kolejne. Kiedyś były mocniejsze te działa przeciwlotnicze. Pamiętam. Jak grałem ruskimi, no te e, przeciwlotnicze to naprawdę potrafiły mnie tutaj nieźle nabroić. Dobra. Niech giną. O, shit. O, shit. Widzę, atakują mi to ostro. Więc wypadałoby się tutaj co... O, ty, ty, dziadygo.
No come on, come on, ludziska, come on, no. Dlaczego nie chce mi atakować? Mi padnie to wszystko teraz. Dobra, wy teraz spierdzielajcie. Jak najszybciej. A, maybe małe kaput zrobimy wam. Proszę bardzo. Why not? Bo mogę. Czekajcie. A ja tutaj w międzyczasie popatrzę, czy tutaj atakują. O, widzicie, atakują jednak. Zobaczmy, jakie będzie małe kaput. Dobra. Chodźcie tutaj. Wy musicie tutaj też podjechać, a ja tutaj sobie popatrzę jak... Co to za fajny czołg? To jest Matilda. Tu są, o, lekka bishopy są. A tu też jest jakaś Matilda. Ale ich pięknie zjadą. Bo to jest ten e, samoloty e, ziemia-powietrze. Aha, tutaj widzę, że będą się chciały, będą naparzać. Dobra, dobra.
Meine Tarnung fliegt auf.
No to sobie popatrzymy. Oj, po Matildzie. Goodbye. Nie, Matildy są twarde. To są bardzo twarde czołgi, bo to są powolne czołgi, ale one były używane po to, żeby wspomagać piechotę. O, widzę Crusader. Ale ty uciekaj, bo mi kurczę zniszczą ciebie. Jednak są trzy ich, trzech ich jest. Trzy, cztery są te moje samoloty fajne. Dobra. Ataky robimy. Nie ma tak łatwo.
Ruhe.
Come on, komandant. Come on. Wierzę w was. A, to sama piechota, więc da się radę.
Befehle? Außer Reichweite.
Ten niech napierdziela tam. A co? Jak śmierć, to śmierć. Wszystkim. O, za daleko.
Ihre Befehle? Ich muss mich
Dobra. Pięknie. Niech giną. O to mi chodziło. O. Samoloty. O, ja tego właśnie tutaj za specjalnie nie lubię. Będę musiał się fajnie dużo poruszać.
Aha, bo to już widzę się naparzałem i to ostro. Albo to są myśliwce? Same? Już nie wiem, mam nadzieję, że to są tylko myśliwce. Albo ewentualnie to są to właśnie te ziemia, powietrze. Aha, dobra, zajmij magazyn wroga się udało. Więc niech to nasze ciężkie działo nie, nie, nie przystopuje. A my pędzimy atakować tutaj. Już tutaj słyszę, że coś tutaj jedzie w naszą stronę. Ale mam, ale wiem, że nie, to nie dojedzie. Hehehehe. Dobra. Giń, pięknie. Oj ty, ty. Niech to ginie, niech to ginie. Powiedzcie nam, żeby to zginęło. Dobra, super. O, kolejne. Śmieszne działko. O, to działa jednak strzelają, nie jest tak źle. Dobra. Podjedźcie tutaj bliżej. To wszystko? Czy nie? Zaraz zobaczymy, czy to wszystko, bo to nie, niby podświetla nam się ten... A, w okopach są tutaj. Tak śmiesznie. Znaczy... Fajnie to jest, bo nawet nie zauważyłem, że to są okopy. Dobra. Koniec gry. Widzimy się w statystykach. Oh yeah, statystyki nam troszeczkę podskoczyły. Sztuka wojenna spadła o minus jeden, dowodzenie wzrosło o sześć, ostrożność o trzy, zaopatrzenie transport o jeden i następna ranga o trzynaście procent. Awanse, straty. Dostępne ulepszenia. A U F J. Zaraz zobaczymy, co jest gorsze, to wymienimy. Mamy dwa A U S W E. Więc tak czy siak wymienimy to. No. Cyk. Dobra. Zapiszmy sobie grę. Szwaby, misja osiem. I w następnym odcinku zdobędziemy sobie może albo ciężką haubicę, albo jeszcze ciężki czołg P Z cztery A S W. Ale dobrze, to dziękuję za tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fanpage na Facebooku i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!